Witam z pasieki Malila. Rzepak przy tej roślinie to jest nic. Kwitnie od czerwca podobno do sierpnia. Takie wiechcie. Gdybym miał całą łąkę tutaj takich, to pewnie wiadra miodu. A roślina ta nazywa się żmijowiec zwyczajny. Rośnie na wszelkich nieużytkach i piaskach. Odporna na suszę. Jak ktoś bardzo by chciał, to proszę sobie posiać i będzie miał. Nie, niestety mam za mało tutaj tego, żeby nasiona zbierać i wysyłać. Sam kupowałem na O L X-ie. Dostałem paczkę. Pierwszego roku był wysiany, to nie kwitł, ale potem, czyli tego roku, na drugi rok, zrobiło się coś takiego. Liczę na to, że jak teraz nasionka pozbieram i tu sypnę, to ten kawałek niedługo będzie cały taki niebieski. Wszystkiego dobrego, na razie.